No i taka sytuacja, że na takim poletku się znalazłem. Pierwszy raz tu mam jedno, to następne. Na przeciwległej stronie ulicy tak samo, przy lesie. Nigdy tu jeszcze nie kopałem. No i takie sygnały są śmieci, nie śmieci, ale to pierwszy taki ciekawszy sygnał. Ech. Jakieś dziurki są. Coś ala durszlak. Jakiś dzwonek, coś takiego. Coś ten deseń. O, ale nabite. O kurde. Bez patyka się nie obejdzie. O, ciekawe. Przy ulicy jak widać. Fajnie, spokój, cisza, zero wiatru. Oj, trafiła się jakaś kulka, a raczej chyba... Aha. To są chyba te obciążniki. Chyba tak, raczej tak. Tak oto. W takim kształcie. Ołowiany obciążnik. Pierwszy fant, który można to schować. Ale świetna pogoda. Jeszcze piątek poranny. Kolejna kulka wyskoczyła. Ołowiana. Sama kulka. Chyba że to był ten uchwyt, ale nie widzę go. Niezbyt regularna. A. No to już trzecia kulka. Dobra. Jak to mówią, do trzech razy sztuka. Trzy kulki. No i czwarta kur kuleczka. No, no, troszeczkę. No dzisiaj kulkowy dzień. Wszedłem w las. Zaczęło kropić, no mówię, idę sobie w lasek, skoro jest i obrączka.
Dziwna pogoda. Raz wieje, raz pada, raz... O, monetka. To chyba sreberko. Kurde, mi spada wszystko. Chociaż... No nie wiem, czy to sreberko. Coś na pewno jest. Cieniutkie bardzo. Mhm. Zobaczę, jak to wyjdzie pod wodą. Nie będę teraz o tym tak myślał. Monetka wyskoczyła z kłosami. dziesięć fenoli. Już tak na odchodne, bo już powoli wracam, bo zbliża się południe, a muszę na chatę wracać. No szkoda, bo ten czas tak szybko leci na wykopkach.